Naprawdę długo zastanawiałem się, co powiedzieć o tym filmie. I doszedłem do wniosku, że muszę zacząć od tego, że jest to absolutny majstersztyk. Jest to absolutny majstersztyk tego, jak przez ponad dwadzieścia lat można podawać ludziom cały czas to samo, a oni dalej to oglądają. Krzyk sześć. Muszę przyznać, że ogólnie Krzyk sześć całkiem mi się podobał. Nie uważam, żeby był to film wybitny, ale na pewno jest to jedna z najlepszych odsłon tej franczyzy. Pokuszę się o pewne porównanie do świata gier, ale ponieważ jest to porównanie do świata gier z mojej młodości, czyli z poprzedniego tysiąclecia, będę musiał je trochę dokładniej opisać. Kiedyś, kiedy studia tworzące gry chciały wydobyć jak najwięcej pieniędzy z jakiegoś tytułu, który okazał się sukcesem, wypuszczały jego sequel, kontynuację, która niestety często okazywała się dokładnie tą samą grą jeden do jednego, w której były tylko podmienione grafiki. Były na przykład zmienione też nazwy, natomiast mechanika, właściwie scenariusz, zadania, sposób działania poszczególnych, poszczególnych mechanizmów były dokładnie takie same. I cała seria Krzyk poniekąd jest tego rodzaju odgrzewanym kotletem. Horrorowa wersja whodunitów, kiedy zastanawiamy się, czy to kamerdyner jednak zabił, która w swojej pierwszej odsłonie była bardzo świeża i ciekawa z uwagi na meta poziom humoru, pełną samoświadomość, no i twist na końcu, który nie był spotykany wcześniej w tego typu filmach, czyli że morderca nie był jeden, a było ich dwóch, ale ponieważ cały czas byli skryci pod maską, nie mogliśmy się tego domyślić. I w każdej kolejnej części twórcy w pewnym sensie próbowali przebić samych siebie, ale tak naprawdę podawali nam dokładnie ten sam kotlet odgrzany. Czasem był po lewej stronie talerza, czasem po prawej, czasem był do góry nogami, czasem surówka była z boku, czasem na nim, czasem pod nim, ale zasadniczo było to to samo danie. No i w Krzyku sześć mamy nowy zestaw bohaterów z czwórką, którzy kontynuują z Krzyku piątki. Mamy Nowy Jork zamiast Woodsboro, wielka zmiana. I to koniec zmian. I kiedy już seria zjada swój ogon przez te faktycznie ponad dwadzieścia lat, no to siłą rzeczy e, no nie są w stanie kilku rzeczy przeskoczyć. A więc ponownie mamy Ghostface'a, który wykonuje takie pokazy akrobatyczne i siłowe, które po tym jak mamy reveal tego, kto się pod maską chowa, okazuje się, że były absolutnie niemożliwe, wprowadzając nas dosyć daleko w pole, jeśli chodzi o odgadnięcie, kto może się kryć pod maską. Dodatkowo, na szczęście, w dużo mniejszym stopniu niż w poprzedniej części, Ghostface posiada taką bardzo fajną i przydatną dla seryjnego mordercy moc, która powoduje, że kiedy chce on kogoś zabić, to wtedy nikt inny na niego nie patrzy, a najlepiej jakby naokoło w ogóle nikogo innego nagle nie było. I to było to, co chyba najbardziej denerwowało mnie w części piątej, czyli kiedy e, przykładowo Ghostface chciał zabić kogoś w szpitalu, pacjentkę de facto, to nagle nie było na tym piętrze szpitala żadnych innych pacjentów, żadnych pielęgniarek, żadnych doktorów, żadnej ochrony. Nikogo. Mógł ciąć, kopać, ona mogła krzyczeć, mogli się rzucać, tłuc, niszczyć wszystko. Nikt się tym nie przejmował, bo Ghostface zrobił swoje. Tutaj podobnie mamy kilka scen, w których wiarygodność jest zerowa, a trochę mimo wszystko po krzyku, ponieważ nie ma tu żadnych nadprzyrodzonych morderców, oczekuję zawsze tego, jak w pierwszej części, że ci ludzie będą padali trupem w taki sposób, żeby faktycznie dla wszystkich to było zagadką e, i taką wiarygodną. I w tej części na przykład scena w metrze, która swoją drogą jest bardzo fajna, miło się ogląda, ale jest no, jest absurdalna. A więc jeśli jest się fanem serii Krzyk i można to wszystko odłożyć na bok, zapomnieć, wrzucić to swoje niedowierzanie do kosza i powiedzieć łykam wszystko, bo lubię. Swoją drogą nie mówcie tak na imprezach, bo to się może źle skończyć. To wtedy ten film jest jedną z najlepszych odsłon tej serii. A główna w tym zasługa Melissy Barrera i Jenny Ortegi, które naprawdę nie tylko bardzo dobrze odgrywają swoje postaci, ale te postaci też są tutaj bardzo dobrze napisane. A więc Melissę dalej nawiedza duch jej ojca, czyli Loomisa z pierwszej części, jednego z morderców, a z kolei Tara, grana przez Jennę Ortegę, chce mieć to z głowy, chce już przejść dalej, nie chce mieć z tym nic wspólnego i rodzi się tutaj konflikt między siostrami, dwoma głównymi bohaterkami, który muszą oczywiście zażegnać albo przynajmniej zawiesić na czas poradzenia sobie z Ghostface'em. Wszystkie schematy z wcześniejszych odsłon Krzyków są zachowane. Czyli w grupie mamy mniej więcej te same postaci, które zachowują się mniej więcej w ten sam sposób i w danym momencie filmu mówią mniej więcej te same rzeczy, więc cień podejrzenia pada na dokładnie każdego i czy się domyślimy, czy nie, to na końcu zawsze pół sali będzie zachwycona, a pół sali będzie zawiedzione. To, co jeszcze było w tym filmie e, komiczne i było takim momentem, gdzie mówimy sobie what the fuck, naprawdę mogli to rozwiązać inaczej, to było głupie, to to, że faktycznie e, czasem w tym filmie ktoś może zginąć od takiego normalnego ciosu, który mógłby pewnie człowieka zabić, a czasem możecie człowieka zadźgać naprawdę też na pięć śmierci by starczyło i to nie starczy. I ten brak konsekwencji w tym, jak ten świat w Krzyku sześć działa, trochę odebrał mi frajdę z oglądania tego filmu. Podobnie było w piątce, tylko tam w dużo większym stopniu. Szóstkę oglądało mi się dużo przyjemniej, chyba z uwagi właśnie na te dwie główne postaci, które były fajnie zagrane, fajnie poprowadzone i dynamika między nimi e, była na tyle ciekawa, że po prostu chciałem się dowiedzieć, czy te ich prywatne cele, które one sobie postawiły jakby od początku filmu, e, zostaną osiągnięte. Bardziej mnie interesowały ich losy niż cały plot filmu. A więc ponownie mamy kotleta, tym razem surówka jest obok talerza, po sztućce musimy iść do kuchni, a ziemniaki są pod stołem. Dalej są to te same ziemniaki z tym samym kotletem, tą samą surówką. Zasadniczo praktycznie nic nowego tutaj nie ma. Ale wydaje mi się, że postać grana przez Melissę Barrera, czyli starsza z sióstr, jest pewnym powiewem świeżości w tej serii. I daje ona ciekawe wyjście, albo nie wiem, nadzieję na wprowadzenie pewnych, no może innowacyjnych dla serii rozwiązań w kolejnych odsłonach. Póki co podtrzymuję zdanie, że jeśli idziemy na kolejną odsłonę Krzyku, to nie idziemy po nic nowego, świeżego, idziemy po raz kolejny po tego samego kotleta, ponieważ po prostu bardzo go lubimy. A więc Krzyk sześć ode mnie po zastanowieniu dostaje szósteczkę. Wydaje mi się, że nie ma w tej serii, albo w tej odsłonie tej serii czegoś na tyle świeżego, żeby mógł zapracować na więcej. Chociaż jest dużo nadziei na to, że będzie lepiej niż było w roku ubiegłym. A jeśli podobają Wam się moje recenzje, to będę bardzo wdzięczny za wsparcie, a możecie mnie wesprzeć poprzez zasubskrybowanie, właśnie zostawienie komentarza czy lajka, no i oczywiście obejrzenie też innych recenzji mojego autorstwa. Wszystko to pomoże mi rozwijać ten kanał dalej i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnej recenzji.